Dzień dobry, cześć! W moim filmie o typach graczy The Sims wspomniałem, że grając moim Simselfem zrobiłem z tego pewnego rodzaju wyzwanie pokoleniowe. W tym filmie chciałbym o tym powiedzieć i pewnie znajdą się tacy, którzy powiedzą:
Fajny film, ale nie był nikomu potrzebny.
ale ja czuję silną potrzebę podzielenia się z wami historią mojej rodziny Jarzynków. Podsumuję w tym filmie to, jakimi zasadami się kierowałem oraz trochę opowiem o dziedzicach mojej dynastii. Posłużę się moją galerią screenów, a trochę ich narobiłem, więc nie przedłużając, lecimy. Wyzwanie pokoleniowe, czy po angielsku Legacy Challenge, można przeprowadzić na kilka sposobów. Najważniejsze w nim jest to, aby twój startowy sim był zrobiony przez ciebie, więc ja wykorzystałem do tego mojego simselfa Mateusza Jarzynkę. Wyzwanie rozpocząłem pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku, gdy pandemia kazała nam zostawać w domu, a skończyłem je pół roku później. Podczas wyzwania nie używałem żadnych kodów, no poza tym na pełną edycję w C A S. Czemu? Podczas rozgrywki nie używałem żadnego moda, więc nie miałem M C Command Center, który zrobiłby postęp historii wśród niegranych rodzin. Wtedy też nie było tej aktualizacji z historiami rodzinnymi w grze. Więc robiłem go sobie samemu, co prawda co rusz dokładałem też jakąś rodzinę do rozgrywki, żeby jednak ktoś tam się pojawiał, jak moi simowie wychodzili na miasto. Zaczynając rozgrywkę miałem tylko trzy dodatki. Spotkajmy się, ucieczkę w plener oraz wytworne przyjęcie, no bo były w jednym pakiecie. I dopiero co w sumie zaczynałem swoją przygodę z Sims cztery. Będąc wielkim fanem dwójki, po prostu uczyłem się w czwórkę grać. Wiem, po sześciu latach od wydania podstawowej wersji gry, tak, szybko, wiem, mhm, tak, ale lepiej późno niż wcale, co nie? Pozostałe rozszerzenia dokupowałem sobie co jakiś czas, by móc urozmaicić rozgrywkę i żeby szybko się nią nie znudzić. Rozgrywkę chciałem zacząć pierwotnie na największej parceli w Newcrest, ale bałem się, że mój ówczesny komputer nie dźwignie tematu i wybrałem mniejszą nieco, zaraz obok. Wiem, mniejsze wyzwanie, jeżeli chodzi o pieniądze, no ale coś za coś, prawda? Samą rozgrywkę przeprowadziłem na dziesięć pokoleń, trzymając się zasady równouprawnienia, czyli każde z dzieci w danym pokoleniu mogło kontynuować dynastię. To kto ją kontynuował zależało od cech, no i od wyglądu, w sensie jakie geny chciałbym, aby przeszły dalej, a przynajmniej liczyłem, że przejdą. Wszystkim simom w głównej linii dziedziców nadawałem imiona na literę M, tak to sobie w sumie wymyśliłem. A ostatni dziedzic dostał dwa imiona, w tym jedno po założycielu rodu. Imiona losowałem, no poza drugim pokoleniem, gdzie już miałem je tak wymyślone w głowie z góry, a w puli imion miałem też takie mało znane, więc pojawili się tacy simowie jak Mordechaj, Malcolm czy Masław. Na każde pokolenie miałem też plan, w sensie ile dzieci będzie, jakie będą płci i w jaką stronę chciałbym je pchnąć, jeżeli chodzi o aspiracje. Cechy sima losowałem w grze, z tym, że przyjąłem sobie zasadę, że jedną cechę mogę sobie zmienić, jeżeli mi się nie spodoba. Rzadko w sumie z niej korzystałem, to w sumie nawet nie pamiętam, czy kogokolwiek ją zmieniłem.
Jarzynki z racji nazwiska uprawiały też ogródek z warzywami i owocami, dzięki czemu całkiem szybko dorobili się pierwszego miliona simoleonów. Oczywiście każdy dziedzic też musiał spełnić swoją aspirację życiową. Jako że inspiracją, aby w ogóle tego wyzwania spróbować, byli dla mnie bananowie Merty, stwierdziłem, że troszeczkę od niej coś zapożyczę i jako że ona stworzyła im Dzień Banana, jako ich takie święto rodzinne <laughs> trochę, to ja wymyśliłem mojej rodzince Dzień Matiego. Nie, nie Dzień Jarzynki. Które w sumie miało bardzo ciekawe obchody. Wspominki, bo, bo to jednak duża familia. Biegali nago, bo no czemu nie? Ozdób, bo w sumie fajnie ozdabia się domki tymi wszystkimi lampkami. Gry, wiadomo, tego nie trzeba tłumaczyć. No i fajerwerki. A propos wspominek, przejdźmy do wspominek. Pierwsze pokolenie to wspomniany wcześniej Mateusz Jarzynka. Infantylny, leniwy i dobry. Cały ja bez ściemy. Mateusz dostał aspirację ekspert komputerowy, no bo niby jaką miałbym sobie dać. Wypełnił ją bez problemu. Mati mieszkał w małym blockhousie, który zbudowałem mu za pozostałość z pieniędzy, którą miał po wykupie parceli. Żoną Mateusza została Katarzyna, simka wygenerowana przez grę, którą troszeczkę, przyznaję, przerobiłem. Tak mi się spodobała, że to musiała być ona. Być może znacie ją z moich innych filmów. Kasia mieszkała w jednym domu z Emilią, którą też już w sumie znacie, a wtedy troszeczkę inaczej wyglądała. Kasia była memiczną postacią, a zdjęcie po tym, jak podpaliła kuchenkę i razem z Matim zabrali dzieci z domu dla bezpieczeństwa, no jest po prostu wymowne. Mati i Kasia mieli sporo przyjaciół. Najlepszym kumplem Matiego był Tomek Pym, który był przerobionym Travisem Scottem. Nie, nie tym Travisem. Tym Travisem. Mateusz napisał też kilka aplikacji mobilnych. Jedną, jaką pamiętam, to Żmija Rider. Chyba nie muszę tłumaczyć, skąd ta nazwa. Jako że też nie mieli dużo pieniędzy, wzięli cichy ślub w parku Magnolii. Mateusz doczekał się dwóch synów, Michała i Marcina. Oboje byli do niego bardzo podobni, jednak jeden odziedziczył po nim też kolor włosów i oczu, a drugi po Kasi, więc nazywałem ich tak prześmiewczo synek tatusia i synek mamusi. W drugim pokoleniu wybrałem Michała, chociaż decyzja była bardzo trudna do podjęcia. Wybrałem go dlatego, że Marcinowi wylosowały się cechy miłośnik muzyki i kleptoman i jakoś nie bardzo grało mi to z ewentualnym pomysłem, który miałem na niego. Cechy Michała to śmiały, niezrównoważony i romantyk, co w sumie wyglądało komicznie z aspiracją mózgowca, którą mimo wszystko udało mu się wypełnić. Michał często majsterkował, przez co ulepszył część urządzeń w domu. Miał też zostać lekarzem, <laughs> jednak został zwolniony. Ciężko mi było utrzymać go w dobrym nastroju. W sumie to jest jedyny sim, od kiedy gram w Sims cztery, który kiedykolwiek został zwolniony z jakiejkolwiek pracy. Teraz też potem pracę jako astronauta, no i zbudował z ojcem własną rakietę kosmiczną, ale na Sixa już nigdy nie trafił. Żoną Michała była Maja, najstarsza córka Tomka. Razem doczekali się trójki dzieci, dwóch córek Małgosi i Moniki oraz syna Miłosza. Ciekawe było to, że cała trójka dziedziczyła te turkusowe oczy po Mai. Michał był razem z Marcinem w bardzo dobrych stosunkach i często rodzinnie się spotykali. Przy okazji Marcin doczekał się tylko jednej córki, Heleny. Co do Michała, to jedno jest w sumie ciekawe, bo gdy umierał, to najpierw rozebrał się w ogóle do rosołu, tak sam z siebie, a potem położył się na ziemi i tyle.
Nie wiem czemu do dzisiaj. W trzecim pokoleniu miałem znowu lekki dylemat między Moniką a Miłoszem, bo oni byli najbardziej podobni do Michała, ale ostatecznie wybrałem Monikę, schludną, ponurą i żarłoka. Z aspiracją kustoszka, którą spełniła dosyć szybko, ponieważ już jako nastolatka znalazła większość żab. Tak, wybrałem żaby do kolekcji. Po spełnieniu pierwszej aspiracji dałem jej drugą, autorka bestsellerów, ale już tak mocno się nad nią nie skupiałem i jej po prostu nie spełniła. Monika była twórczynią stylów, mogła pracować z domu i w sumie jakoś mi tak mocno do niej pasowało. A w jej życiu, jak w sumie i w życiu Małgosi, było też kilku facetów. Początkowo chciałem, aby wyszło za tego gościa, który nawet nie pamiętam jak miał na imię, chyba Fabian. Ale potem z Małgosią poznali dwóch kuzynów, Igora i Eryka, i tak obie znalazły sobie przyszłych mężów. To znaczy Monika wzięła cichy ślub jakoś przed pójściem w etap seniorki, po prostu żyli sobie z Erykiem na kocią łapę. No i Eryk był też pierwszym troglodytą w rodzinie, czego w sumie żadne z dzieci nie odziedziczyło. A a propos dzieci, doczekali się dwójki, syna Marcela i córki Mileny. Mimo bycia ponurą, Monika była taką dobrą duszą, jedną z moich ulubionych dziedziców w całej dynastii. W czwartym pokoleniu wybrałem Milenę, porywczą i nieprzystępną smakoszkę. W przeciwieństwie do matki wolała jeść dobre jedzenie niż to, co popadnie. <laughs> Milena była niewyobrażalnie chuda, nie wiem po kim, w sensie Eryk troglodyta, Monika niezbyt szczupła, w sumie nieważne. Patyczak miała aspirację bajecznie bogata, którą bez problemu wypełniła. Z racji aspiracji została bizneswoman. Milena była córeczką tatusia, więc skoro on był kulturystą, to ona też musiała mieć jakieś sportowe umiejętności, tak więc w domyśle uwielbiała ćwiczyć jogę. Swojego męża Tobiasza poznała jeszcze będąc dzieckiem, bo chodzili razem do szkoły, a gdy byli, zostali nastolatkami, od razu ich spiknąłem, a ślub wzięli podczas festiwalu miłości w San Myshuno. Mimo nieprzystępności Mileny tworzyli z Tobiaszem świetną parę, a owocem ich miłości były bliźniaki, Mariusz i Maksym. Z Mileną jest taka jedna śmieszna historia i teoretycznie też ponura zarazem, bo niechcący zabiła swojego ojca. Yikes. Gotowała mu rozdymkę, którą miałem świadomość, że może zabić Sima. A Eryk, gdy ją zjadł, to no, zginął na miejscu, więc jego długowieczność przepadła. No i Milena już potem w sumie już niczego nigdy nie gotowała, nie? Bo trochę się przestraszyła, tak w domyśle. Pokolenie piąte, Mariusz Jarzynka. Śmiały, wredny miłośnik muzyki. W związku z tą ostatnią cechą otrzymał aspirację geniusz muzyczny, którą też w sumie bez problemu wypełnił. Mimo tych cech to już od dziecka zarówno on, jak i Maksym mieli takie kreatywne zacięcie. Cecha miłośnik muzyki mnie przekonała, że to on musi być kolejnym dziedzicem, no i te jego blond włoski. Z Maksymem byli bardzo podobni do siebie, no może poza tym kolorem włosów, ale Mariusz był tylko wredny, za to Maksym był zły. Mariusz miał ciekawe życie sercowe, bo podrywał dwie dziewczyny za nastolatka naraz, Natalię i Roxanę, z czego najpierw związał się z tą drugą i mieli syna Mordechaja, Jednak Roxana sama grała na dwa fronty i ostatecznie się rozwiedli. Mariusz wrócił do Natalii, z którą miał córkę Marikę. Po rozwodzie Mordechaj oczywiście został z ojcem. O ile życie z Roxaną nie było usłane różami, bo była do niego wredna i często się kłócili, to z Natalią miał sielankę i no razem się zestarzeli. Za życia Mariusza, no i w sumie jeszcze Mileny, kupiłem dodatek psy i koty, dzięki czemu adoptowali pierwszego zwierzaka w rodzinie, kota Hugo. Później kotkę, która przyznaję, nie pamiętam jak miała na imię, ale ona i Hugo byli totalnymi przeciwieństwami. Jeden przytulas, a druga wredota. Raz wyszła z domu i wróciła z ciążą, gdzie narodziły się dwie kolejne kotki, Bella i Cleo. Podczas życia Mariusza posiadłość, w której mieszkali, przeszła totalny remont, który już został z jarzynkami do końca rozgrywki. W pokoleniu szóstym dziedzicem została Marika, jedyna czarnoskóra przedstawicielka jarzynków. Mul książkowy, kreatywna, romantyk. Początkowo myślałem, aby miała aspiracje autorka bestsellerów, ale ostatecznie wybrałem dowcipniś, bo moim zdaniem to bardziej do niej pasowało, ona była taką wesołą simką. No i nie muszę mówić oczywiście, że ją wypełniła bez problemu. Mordechaj w sumie mógł zostać dziedzicem, zwłaszcza że wylosowała mu się fajna cecha miłośnik kotów i zajmował się kotami w domu, nawet chciał je tresować, ale w sumie to szybko się poddałem i nie pamiętam już czemu. A gdy się wyprowadził, zabrał ze sobą Cleo. Za czasów nastoletnich Mariki zmarł też Hugo. Marika co prawda znalazła potencjalnego chłopaka, jednak miałem dla niej zgoła inny plan. Gdy była dzieckiem i przyszła zimowa fiesta, pomyślałem, że powinna mieć dziecko z babciem Mrozem. A na następnych świętach, gdy już była dorosła, plan udał się bezbłędnie, a owocem tego kaprysu był jej syn Mikołaj. Potem związała się z Kevinem Kalani, który był potomkiem Michela Kalani, tego tam co mieszka z przyjaciółmi, tak naprawdę oni nawet nie są przyjaciółmi. Plan zakładał, że Marika nie będzie miała więcej dzieci, więc w sumie miał być taki patchwork, bo Mikołaj miał ojczyma. A tak ostatecznie taką decyzję podjąłem, gdy Mikołaj był już nastolatkiem, więc Marika już więcej dzieci nie miała. Więc jako jedynak Mikołaj został dziedzicem numer siedem. Mikołaj był ambitny, wrażliwy i był perfekcjonistą. Nie było więc dla niego innej aspiracji jak sim renesansu. Jego ambicje pozwalały na rozwinięcie wielu umiejętności, dzięki czemu aspiracje bezproblemowo wypełnił. No i jako syn babcia Mroza miał też cechę mm, dziecię babcia Mroza. Mikołaj próbował wszystkiego w życiu. Sportu, ogrodnictwa, majsterkowania, bycia simstuberem. Tak, nagrał film z makijażem, bo wtedy był na to trend. Był to też pierwszy dziedzic, który zrobił sobie tatuaż, chociaż jak dobrze pamiętam, Marika chyba miała taki mały na ręce. Mikołaj poznał Urszulę będąc nastolatkiem, dosyć szybko postarali się w sumie o dziecko i wzięli ślub, ale urodziły im się bliźniaki, Martyna i Malcolm. Kolejny przykład w rodzinie, że jest synek tatusia i córeczka mamusi. Mikołaj ulepszył bardzo dużą część sprzętu w domu, czego nie zdążył już ukończyć Mikołaj w drugim pokoleniu.
I raczej spokojne życie z rodziną, też miałem tam dobry kontakt z biologicznym ojcem, którego w sumie niechcący usunąłem ze skrzyni rodzin. Sorry, Mikuś. Urszula była tak w ogóle sławną malarką, miała co prawda tylko chyba trzeci poziom sławy, ale no była jednak sławna jako pierwsza jarzynka w ogóle w całej dynastii. W ósmym pokoleniu miałem potworny dylemat. Bardzo optowałem za Martyną i jej czerwonymi włosami, jednak wylosowały jej się dwie cechy, których nie byłem w stanie ogarnąć. Samotniczka i leniwa. Była paskudna, rzucała wszędzie ciuchy i było jej źle, jak ktokolwiek pojawiał się w pokoju. Dlatego wybrałem Malcolma, schludnego i kreatywnego żarłoka. Malcolm miał aspirację mistrz kuchni, tak jak w sumie Kasia, którą spełnił ogarniając cztery umiejętności związane z gotowaniem, pieczeniem i miksologią. Malcolm z racji bycia żarłokiem bardzo lubił jeść, dlatego żeby też się nie stał jakoś otyły, dużo ćwiczył, w wyniku czego zrobiłem z niego troglodytę. Żoną Malcolma była Emilia, natomiast tak dla fun faktu, Martyna związała się ze Sławkiem Lobo, który był tam potomkiem tego Diego Lobo z dodatku Miejskie Życie. Postanowiłem, że Malcolm i Emilia będą mieć trójkę dzieci, tak jak Michał i Maja. Stąd też w rodzinie zawitali Modest, Melania i Masław, na których ja tak pieszczotliwie mówiłem Modi, Mela i Masiek. Dzieciaki, podobnie jak w trzecim pokoleniu, odziedziczyły wszystkie kolor oczu po matce, natomiast tylko Melania też odziedziczyła jeszcze kolor włosów po niej. Rodzinka spędzała mnóstwo czasu razem, często Malcolm grał z dzieciakami w gry. Warto też zaznaczyć w sumie, że razem z Emilią wzięli ślub dopiero, gdy Melania miała przyjść na świat. Była też raz sytuacja zimą, że Martyna, już nie mieszkająca w posiadłości, wyszła pobiegać i zamarzła na śmierć przed domem, a Malcolm poprosił kosiarza o przywrócenie jej do życia i udało mu się i Martyna darła się o śmierć i dostała drugą szansę dzięki bratu. Wow! Melania została dziedziczką w pokoleniu dziewiątym, chociaż decyzja nie była łatwa. Każde z dzieci Malcolma w sumie miało w sobie to coś, ale ostatecznie zdecydowałem mieć kolejną dziedziczkę, bo tak mało kobiet gdzieś tam było w tym wyzwaniu. Melania miała cechy niezdarna, snobka i perfekcjonistka, co w sumie mnie bawiło, bo <laughs> była niezdarna do perfekcji. <laughs> Jej aspiracją była autorka bestsellerów. Stwierdziłem, że tym razem muszę zmierzyć się z tym. I co prawda miała ogromny problem z napisaniem ostatniego bestselleru, ale ostatecznie jej się udało. Nie była sławna może jak jej babcia, ale jej kariera wolnego strzelca pozwoliła jej na napisanie wielu książek, z czego jedną nazwałem chyba Modi, Mela i Masio, jak dobrze pamiętam. Mela związała się z Witkiem, który w sumie był przyjacielem Modesta. No, był taki handsome, że no, musiałem ich ze sobą spiknąć. Gdy podrośli, dosyć szybko postarali się o dziecko, przez co ślub Witka i Meli odbył się, gdy ta była w zaawansowanej ciąży. I mieli tylko jednego syna, Macieja Mateusza, bo tak jak wspomniałem wcześniej, on dostał dwa imiona, jedno po założycielu rodu. Ogólnie życie Meli i Witka nie było jakąś tam wielką sielanką, bo pamiętam, że raz będąc chyba w restauracji albo na basenie, Witek podbił do innej simki i Mela miała do niego o to żal. Ale sobie wybaczyli, ich miłość przetrwała. Witek miał w ogóle aspiracje superrodzic, które nie udało mu się wypełnić, jeszcze do tego był nauczycielem, w domyśle w sumie W F u. Chciałem też mieć ponownie zwierzaki, więc adoptowali dwa psiaki, Pedro i Diego.
Maciek, ostatni dziesiąty dziedzic, to śmiały przywódca stada i kumpel. Z racji tych cech dostał aspirację dusza towarzystwa, którą oczywiście wypełnił. Za jego życia w posiadłości odbyło się o wiele więcej imprez niż za czasów każdego poprzedniego Jarzynka razem wziętego. W domyśle Maciej został gejem, ponieważ nie chciałem, żeby miał dzieci, no to ostatnie pokolenie. Też w sumie mogłem znaleźć jakąś surogatkę i w ogóle, ale nie mając moda, to tak nie chciałem za bardzo kombinować. Mężem Macieja został Kacper, który pojawił się w dodatku Wyspiarskie Życie. Ja mu tam zmieniłem imię, usunąłem w ogóle całą rodzinę. No, sorry, Makoa. Jako że gdy Maciej i Kacper dorośli, ja kupiłem dodatek uniwersytet, obaj poszli na studia i Maciej jako pierwszy, jedyny dziedzic skończył studia i został sędzią. Kacper podczas studiów był w reprezentacji piłki nożnej, to też często sobie razem w domu grali. Wprowadziłem też taki mały plot twist, bo Kacper był w sumie biseksualny, zdradził Macieja z pokojówką, po czym ona urodziła mu syna. Maciej no nie bardzo był zadowolony z tej sytuacji, ale zaakceptował małego bękarta. Maciej też jako jedyny dziedzic zwiedził wszystkie otoczenia w Simsach i umarł podczas wakacji w Sulani. No i to głównie cała historia tej rozgrywki. Jest, ile się nagadałem. Jeszcze taka jedna rzecz, o której w sumie podczas zasad zapomniałem, yy, ściana dziedziców. Każdy dziedzic i jego dzieci robiły sobie selfie. Ja to selfie wieszałem na ścianie i dodatkowo też tam dałem zdjęcie Kasi i Kacpra, no bo pierwsze, ostatnie pokolenie. E, Dajcie znać, czy wy próbowaliście grać w Simsach taką wielopokoleniową rodziną. Bardzo chętnie poczytam wasze historie w komentarzach. Dodam tylko jeszcze, że obecnie robię drugie Legacy Challenge, w którym startową simką była Emilia. I generalnie jestem już prawie na ukończeniu, bo już mam dziesiąte pokolenie. Jeżeli ten film wam się spodoba i będzie tutaj trochę łapek w górę, zakładam, że chociaż dziesięć, bo mam bardzo małą oglądalność, bo YouTube mnie nie lubi, to opowiem kiedyś o Legacy Challenge z Emilią. Tymczasem tego. Pa!